Będę to trzymała, więc żeby... Dzień dobry. Szanowni Państwo, to pozew przeciwko mnie, którym zarząd Bogdanki chciał zakneblować mi usta, zastraszyć i doprowadzić do tego, aby na światło dzienne nie wyszły informacje, które otrzymywałam od załogi o nieprawidłowościach w zarządzaniu, o licznych, w cudzysłowie, aferach, o licznych dużych premiach, o zaręczynach, o sesji rozbieranej, o finansowaniu organizacji związanych z PiS-em, fundacji związanych z PiS-em. Chciano, Szanowni Państwo, zakneblować mi usta, chciano mnie zastraszyć, używając do tego między innymi nawet związku zawodowego, jednego ze związków zawodowych, czy y, nastawiając przeciwko mnie y, kibiców Górnika Łęczna. Nie udało się to wszystko, Szanowni Państwo, mimo licznych wysiłków. Mimo tego, że w sierpniu ubiegłego roku zarząd wysłał mi wezwanie przedsądowe, żądając usunięcia ode mnie wszelkich informacji z mediów społecznościowych o Bogdance, w tym moich wystąpień, interpelacji. Nie uczyniłam tego, zatem we wrześniu, na początku września zarząd e, przygotował w trakcie trwania kampanii e, ten pozew po to, aby po pierwsze wpłynąć na przebieg kampanii, po to, aby zdyskredytować moją osobę, po to, aby, aby nie dopuścić do mojej reelekcji, aby działacze polityczni zarządzający Bogdanką mogli nadal traktować mienie spółki jak prywatny folwark w ramach tak zwanego układu zamkniętego. Szanowni Państwo, to, że to nie miało żadnego podłoża merytorycznego, tylko politycznego, tylko polityczne, świadczy fakt, że w, lip- w lutym tego roku, dwudziestego pierwszego lutego, zarząd spółki wycofał się w całości z pozwu wraz ze zrzeczeniem się wszelkich roszczeń. Świadczy to o tym, Szanowni Państwo, że presja ma sens. Świadczy to o tym, że wszystko, co mówiłam, miało swoje potwierdzenie w faktach, że informacje, które otrzymywałam od załogi, były prawdziwym, prawdziwymi informacjami. Świadczy to o tym, że warto walczyć o ludzi, którzy są krzywdzeni. Dziś z pełną satysfakcją otrzymałam informację zarówno o wycofaniu się z zabezpieczenia, o które, o którym, o które wnioskowali, czyli zabezpieczenie dotyczyło także, Szanowni Państwo, zakazu przez najbliższy rok publikowania przeze mnie e, wszelkich informacji na temat e, Bogdanki. Nie dość, że wystosowano pozew, to chciano jeszcze na, na kolejny rok za, zamknąć mi usta.
Dziś po przegranych PiSu wiem jedno, że nigdy nie powinna się zdarzyć taka sytuacja, że zamiast pragmatyków i zamiast górników, ludzi merytorycznych na czele jakiejkolwiek spółki stoją nominaci partyjni. Nadal będę walczyła o dobre imię, o dobre zarządzanie i o pracowników Bogdanki w ramach wykonywania, wykonywania mandatu poselskiego. Mam tu przed sobą, szanowni państwo, pisma z Bogdanki dwudziestego pierwszego lutego. Spółka wycofała się w całości z pozwu i ze wszelkich roszczeń, a także mam pismo z sądu, o, które absolutnie wstrzymuje zabezpieczenie. Sąd nie przychylił się do tak zwanego zabezpieczenia i zakneblowania mi ust. Dziękuję.
Pani poseł, która kancelaria przygotowała ten pozew? Może pani powiedzieć, zdradzić?
Pozew. Pozew przygotowywał pan mecenas Bień. Natomiast nie wiem, czy to w ramach kancelarii, ale zadał sobie sporo trudu. Tu są wszystkie moje wystąpienia, tu są wszystkie informacje, które publikowałam. Tu jest przegląd całej mojej korespondencji, łącznie z mediami społecznościowymi. Nie odpowiadali mi na pytania w pismach, które zadawałam, bo ten czas poświęcili na walkę ze mną, a informacje, które otrzymywałam, były informacjami z Bogdanki, od górników, od pracowników. To nie były informacje wyssane z palca. To były y, y, informacje, które górnicy mi przynosili w trosce o zakład, o swoje miejsca pracy, w trosce o zaniedbania. Do dziś jest zaciśnięty sprzęt w ścianie, y, który jest wart, wart kilka milionów. Tego akurat w pozwie nie ma. W pozwie są moje wystąpienia, scenogramy sejmowe. Żenujące, powiem szczerze, że zarząd tak dużej spółki, naszej perły Lubelszczyzny, zajmował się takimi rzeczami.
A ten pozew to był o to naruszenie dóbr osobistych.
Tak, pozew o naruszenie dóbr.
Jakieś roszczenie było?
Tak, roszczenie było w wysokości dziesięć tysięcy złotych, to dlatego, że do tej kwoty opłata sądowa to pięćset złotych, więc takie roszczenie było. Pozew był skierowany, przygotowany pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Szanowni Państwo, ja go dostałam w lutym tego roku. Ja wiedziałam o nim, że on jest, natomiast dostałam go z sądu w lutym tego roku i w lutym tego roku dostałam wycofanie się z pozwu, a w marcu, a w marcu sąd to potwierdził pismem. Także, Szanowni Państwo, prawda zwyciężyła.
a nie propaganda polityczna i bardzo się o to cieszę, z tego cieszę i pozdrawiam górników. Łączę się z nimi w jutrzejszym protestem, w jutrzejszym proteście niestety nie będzie mnie, ale jestem z wami, drodzy górnicy. Pozdrawiam.
A nie ma Pani poczucia, Pani poseł, że